Co robić? Jakie będą te najprostsze zasady, żeby no, ten rachunek, który przychodzi, to wyrównanie chociażby za energię, no, nie zwaliło nas z nóg?
Pierwsza rzecz to jest rozpoznanie, jaki mamy mikroklimat, czyli pomiary techniczne prostymi urządzeniami, niedrogimi, jaką mamy temperaturę w pomieszczeniach, jaką mamy wilgotność. <clears throat> Często ludzie nie mają takiego nawyku, <clears throat> robią to tak intuicyjnie, że się dobrze czują i bywa, że robię jakąś ekspertyzę w mieszkaniu, gdzie ludzie są przyzwyczajeni do temperatury 26 stopni. Ktoś powiedział, niemożliwe, no ale jednak oni się przyzwyczaili, bo kiedyś takie możliwości były, że nikt nie myślał o pieniądzach, myślał o tym, żeby było komfortowo, więc zdejmowali coraz więcej okryć, najlepiej się czują w podkoszulkach, w t-shirtach i wtedy jest 26.
I ciepło.
Tak? A spójrzmy na filmy norweskie, skandynawskie w ogóle, tam są wszyscy zawsze ubrani, golfy, ciepłe szaliki od małego dziecka. To jest kwestia wychowania. Pewnie tak nie da się tego zmienić, bo jak ktoś się przyzwyczaił do 26 i nagle ja mówię, że może byśmy spróbowali do 21 zejść, to nie, życie jest krótkie, trzeba o siebie dbać. Dobrze jest, kiedy opanowana jest sytuacja na poziomie 20-21 stopni w całym pomieszczeniu i trzeba mieć świadomość, że każde obniżenie jeszcze w dół, a jest to możliwe, bo skoro Norwegowie żyją w 17 stopniach, no to może i my byśmy też mogli, tylko gdybyśmy się zaczęli przyzwyczajać od młodego wieku, to każdy stopień niżej to jest 7-6% mniejsza cena za ogrzewanie. To jest dużo. Jeżeli byśmy sobie pozwolili na taki dyskomfort, powiedzmy, no bo byłby to ewidentnie dyskomfort dla osoby, która jest przyzwyczajona do wysokich temperatur. Czyli mamy tak, pomiar, mamy próbę sprawdzenia, czy może się będziemy dobrze czuć, tak? No a na pewno musimy się już nauczyć obniżać temperaturę nocą. Kiedy się kładziemy spać, no to wręcz jest to nakazem dla zdrowia, dla samopoczucia, żeby ta temperatura była niższa, nie ma wysychania śluzówek i takie różne korzyści, więc nocą na pewno możemy to zrobić. Również mamy takie pory, kiedy nie użytkujemy mieszkania, wychodzimy do pracy. Ludzie nauczeni w dawnych czasach, kiedy się płaciło z metra i nie miał nikt pojęcia, mają takie złe nawyki. Po prostu otwarte okno nikogo nie dziwi.
Kiedyś na pana Tadeusza okazało się, że po dociepleniu wzrosło zapotrzebowanie kilkanaście procent. No i wszyscy się dziwili, jak to możliwe. No było to możliwe, że przegrzewane mieszkania chłodzono przez otwieranie okien. I to jest taka polska mentalność, że powiedzmy mamy okno otwarte, zasłona, grzejnik pod spodem na full i taki grzejnik bierze każdą ilość energii. Czasami są przekroczenia nieprawdopodobne, na przykład 100% przekroczenie mocy zamówionej. Ludzie mówią, to niemożliwe, możliwe.